To znowu ja w trzecim kącie siedzę sama. Czerwone oczy jak pogoda szklana. Tak naprawdę ciężko mi to wyznać, ale boli, gdy ona jest ci bliższa. Brak szansy znowu gra. Wiem dobrze, przegrać mam. Czy wytrzymam dłużej tak? Czy odejdę w niezauważana? Czy to liczba nieparzysta? Na matmie nie uczyli, że to samotności cyfra i niby